Witam ponownie w kolejnym materiale z cyklu Horizon Zero Dawn i tym razem zajmiemy się może nie misją główną, ale misjami pobocznymi. I tutaj na widnokręgu pokażę Wam zresztą na mapie Dwuząb. Jest to obóz bandytów poziom 9, ale skoro my mamy poziom 13, więc z miłą ochotą zajmiemy się tym obozem bandytów. No i przy okazji może po drodze będziemy zajmować się innymi aktywnościami pobocznymi. No w końcu trzeba je powoli znajdywać i wykorzystywać. Może w ten sposób to powiem. No i tutaj już ktoś, kurde, nie wiem, czy to są bandyci. Opryszek, no jasne. Ale ja tutaj mam nową broń, zobaczcie. No i nie omieszkam ją wykorzystać. Ale na razie sobie zróbmy tak. Nie wiem, tego marszczynu może nie będę zbierał, wiecie? Zresztą jeszcze sobie zobaczymy w ekwipunku surowce. Ile ja tego mam, tego mnóstwo. Dam sobie z tym spokój. Na razie nikogo więcej nie mogę oznaczyć. Ktoś bliżej. Oznaczymy sobie wszystkich.
Ciężko się robi. Wszystko białe.
No ale tutaj akurat we dwóch są blisko siebie. Jeden ma czaszkę. Co to oznacza? Że ja będę miał z nim jakieś problemy?
Szkoda, że nie mogę przenosić ciał, żeby je ukryć gdzieś w odosobnionym miejscu. Marszczyn ja nie chcę. No kolego, wracasz mi się tutaj.
A, to ty! Myślałem, że znów patrzę na wczorajszą kolację.
No co zrobisz? <clears throat> Ale ty masz jakąś broń ciekawą.
Częściej mnie zszywali niż twoje okrycie. Co na to powiesz?
Nie mogę go, kurczę, wyeliminować w ten sposób.
To sygnał alarmowy. Lepiej trzymać ich z dala od niego. Skaczące długorogi! O!
Nadchodzą kłopoty! Zapalić sygnał!
No i zostałem wykryty. Ale kurczę. No to dość szybko następuje to wykrycie. No ja nie spodziewałem się, że to będzie aż tak. Nie ma to jak celny strzał w głowę. No kolego.
Nie wiem, czy ja nie podejdę teraz z innej strony.
Przygotowali alarm. Nie chciałabym, żeby zrobili z niego użytek.
Kontakt!
No i wszyscy zostali zaalarmowani.
Widzę wroga! Nie przejmujcie się mną.
O, z tym będzie problem.
To muszą być więźniowie bandytów.
Mam cię!
Żyć całą krew!
Hamasz!
Szybko, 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 szybko. Spadaj, spadaj, spadaj.
Nie podejdę do niej!
No teraz pięknie sobie Aloy poczyna.
Ma się dziać!
Pięknie.
Wciąż węszą.
Strzał w głowę jest po prostu ukończony obóz bandytów, ale jazda. Rewelacja. No i mamy kupca, ale zaraz sobie z nim porozmawiamy.